Urząd Miejski w Gnieźnie uruchomił pierwszego marca nabór uczniów do szkół podstawowych. We wtorek natomiast ruszy rekrutacja dla dzieci do placówek przedszkolnych. Wszystko jak zwykle odbywa się według sprawdzonej już procedury rekrutacyjnej.
Z początkiem marca rozpoczęliśmy rekrutację do naszych placówek oświatowych. Tak naprawdę pierwszego marca rozpoczęło się to do szkół podstawowych, natomiast siódmego marca rozpocznie się rekrutacja do gnieźnieńskich przedszkoli. I procedurę i cały proces odbywa się bardzo podobnie, zarówno do szkół, jak i przedszkoli. To znaczy w jednym i w drugim przypadku są uruchomione, będą uruchomione strony internetowe. W przypadku szkół podstawowych jest to szkoły kropka gniezno kropka e u, natomiast w przypadku przedszkoli jest to przedszkola kropka gniezno kropka e u. I tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o szkoły, rozpoczęło się to już pierwszego marca. I tutaj co trzeba zrobić? Trzeba zrobić, wejść na tą stronę, wypełnić zgłoszenie, bądź też wypełnić formularz, który, jeżeli chcemy przejść do szkoły nie naszej rejonowej. I ten proces będzie trwał do dwudziestego czwartego marca. W przypadku przedszkoli jest podobnie, również wypełniamy wniosek do przedszkola na stronie w formie elektronicznej i ten proces, tak jak powiedziałem, zacznie się siódmego marca, natomiast potrwa do dwudziestego ósmego marca. Te wnioski, które wypełniamy elektronicznie, podpisujemy również podpisem kwalifikowanym poprzez profil zaufanych, jeżeli go mamy. Muszą to zrobić obydwoje rodziców. Natomiast w przeciwnym przypadku, kiedy nie mamy takiego profilu, musimy to, ten wniosek wydrukować, podpisać i zanieść do przedszkola bądź szkoły pierwszego wyboru. E, oczywiście, jeżeli ktoś nie dysponuje e, internetem czy, czy komputerem, również papierowej wersji z każdej szkoły, z każdego przedszkola można taki wniosek e, wziąć. E, Następnie będzie następował proces kwalifikacji kandydatów zarówno do przedszkoli, jak i do szkół i on potrwa do czternastego kwietnia. Po tej dacie, do dwudziestego ósmego kwietnia, zarówno w przedszkolach, jak i w szkołach, rodzice potwierdzają wolę, że chcą, aby ich dziecko uczęszczało do danej placówki. No i ostateczną datą będzie data piątego maja, kiedy to zostaną wywieszone listy przyjętych do gnieźnieńskich szkół i przedszkoli.
W tym roku w ławach klas pierwszych w dziesięciu podstawówkach, które prowadzi miejski samorząd, ma zasiąść około sześciuset siedmiolatków. W dziesięciu przedszkolach czekać będzie około trzysta sześćdziesiąt miejsc na trzylatków i około dwieście pięćdziesiąt dla dzieci starszych.